Yo. Co dzisiaj? Dzisiaj CS-ek. No to mi to przynajmniej wygląda. Bo ekipa już czeka. Tylko zastanawiam się, czy Zignum, czy z Kałachem, ale...
Where are you guys from?
Poland.
O, co ty robisz, kurwa?
And you?
Klasik.
Turkey. I'm moving to Poland soon, guys.
O! Teraz mu dałem.
Oh, no time. Fuck yeah.
Yeah, good job, good job.
Well played, well played.
Nice, well played. Good job.
Bardzo dobrze, bratan.
How do you say thank you?
Dobrze.
Dobrze, chuj. Jesz kubku, блядь.
<laughs> Ja nie wiem, o co on powiedział, ale po prostu powiedziałem dobrze.
Jesz,
On chyba powiedział, jak się mówi dziękuję.
Pochwaliłem chłopaka, no.
twoja mama jest kurwa.
Jak się mówi dziękuję.
Dobrze, chuj.
No, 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 no. Not like that.
Dobrze.
Dobra, to co zrobiłem teraz była dobra w końcu. Ale kurwa szpraj. Kurwa, zrobiłbym patera, ale to jest... Ja chuj. Panowie, patera. Patera kurwa zawsze działa.
Okno śpi.
Cały czas short jeden.
Short jeszcze był.
I kon.
Jest konektor obity.
I okno jeszcze jeden. Był już.
Leży. No, okno był.
Shorta leży, nawet kurwa mu nie celowałem w głowę.
O, cały czas jest. Jest.
Patera zawsze działa, przysięgam. Jak nie działa, to muszę się skupić, bo nie idzie.
Side.
Tak kurwa patera?
Pochylę.
Zawsze.
Ładnie.
Zawsze.
Long, long, long.
Palka jest na shorta. Ten smoke jak coś to jest mój tam.
4, 3, 2, 1.
Ale rzucił
Kurwa.
Zero.
flesza, po co się wychylał?
No bo rzucił flesza, jak zaczął na pierwszym razem defować. Aha, faktycznie. Po co się... Nie wiem, nie wiem. Złapałem odklejkę. Nie, mi da flashowo jeden.
Bo dwóch widziałem.
Okej, no to drugi under. Shorta też leży. Dalej chyba under tupta. Tak. Leży z undera.
Pięknie, panowie.
Dzięki!
Nie odzywam.
Poczułem się, Kuba, jak ty ostatnio przy tej akcji z Amorą, nie? Amor kurwa jednego fraga zrobił, ty trzy, ja mówię brawo Amor. Teraz ja wchodzę na mida, robię kurwa trzy fragi i ty mówisz brawo panowie.
Tak, dokładnie.
No ty chuju.
Bo to jest teamowy sport.
Bijał, nie?
No ale kurwa, jak miałem ci gościu pomóc, jak ja miałem flesza na mordzie?
Kurwa, to Polak!
Jest, kurwa.
Nie, Saszka.
W polskiej Ukrainie.
Aha.
Czyli wegetuje w Polsce, pierdolony śmieć.
<laughs> Pamiętaj, że mam streama.
Family friendly content, tak?
<laughs> Zapomniałem.
Grać tak codziennie po 3, 4, 5 meczy.
Grać, nie? O, to jest chuj.
Nie, nie, ja wtedy kręciłem ci tak po 8, 9. No. Wtedy by było w chuj. Wtedy kończyłem, kurwa, jak mnie łeb bolał. A są ludzie, co grają po 15 dziennie.
A to pewnie już streamerzy jacyś czy czegoś, nie?
Nie, właśnie nie. To jest w tym wszystkim najlepsze. Wchodzisz sobie 10. poziom, wchodzisz sobie w jakiś Daisy. 2800 punktów i chłop nakręcił już w tym miesiącu 44 mecze, a mamy 3 lutego i to 40 minut po północy. Czyli on w ciągu ostatnich 2 dni tak naprawdę 48 godzin zagrał już ponad 40 meczy, nie? Łeb mnie kurwa zaczyna boleć.
Nie wiem, co robić.
Ja tego kurwa CS-a. Ci mówię, ja tego CS-a pewnie jutro znowu będę grał i pewnie jutro znowu zrobię streama. Ja się później. Dobra. Do następnego.